I'm living life like a one-way.
Siemano, z tej strony karmenon18, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Survival. I znowu podjąłem decyzję, że będę grał na single player, ponieważ tam są czasem lagi, czasem jakieś ścinki, a to będzie normalnie, więc zaczynajmy naszą rozgrywkę od ścięcia drewna, nie zbierania kwiatków. Tniemy drewno, tniemy drewno. Chcecie głos podgłoszę? A nie, ja mam głośniki włączone. To ściszę. Nagrywanie będę włączał słuchawki, żebyście coś słyszeli. Dobra, mamy 6 drewna, więc zmieńmy to. Ostatnio nie było odcinków za dużo, ponieważ nie miałem w ogóle czasu. Jeśli wchodziliście ostatnio na mój kanał, to widzieliście, że w niedzielę będzie live. Taki jajcarski, będziemy tylko grać na survivalu albo na skyblocku. <clears throat> Kolejny odcinek survival. Będzie różnie z tymi odcinkami survivalu. Raz będę na serwerze, raz na singlu, raz będę grał z kolegami na moim serwerze Hamachi. Różnie tak będzie w tej serii. Następny odcinek może będzie z kolegami. I we wtorek wyjątkowo będzie odcinek, ponieważ są chyba, nie wiem, rekolekcje, tak to się nazywa? Nie pamiętam. Dawno nie byłem. Ale będą, więc będzie wolne w szkole we wtorek i będzie odcinek specjalny. Właśnie we wtorek zrobię live, bo jeszcze nie jestem pewny, kiedy zrobić ten live. O, ale zrobię może w niedzielę, albo we wtorek. Może nawet jutro mi się uda. Live będzie na Twitchu, nie na YouTubie. Muszę jeszcze ogarnąć tego Twitcha i w ogóle. No więc na razie nie będzie nic. Teraz rżniemy krowy.
<clears throat> Odcinki ukrytej kamery wam powiem, kiedy będą. Ukryta kamera już będzie nagrywana od jutra. Jutro będzie pierwszy odcinek z ukrytej kamery. Tak, pierwszy. I nawet nie będą wiedzieli koledzy, kiedy nagrywam. O, tak. Jutro będę rozmawiał z Kubuśkiem albo Gabsonem. I będę to nagrywał, jak rozmawiamy i w ogóle, i będziemy łudnie. I będziemy grać. Albo na Skyblocku, albo na serwerze Survival. Jak wiecie, to ja mam to. O, Smart Moving. Dobra. Tniemy dynię. Nie wiem po co, ale może się przydadzą. Tak, na dyniowy placek. Tak. Bo nigdy go jeszcze nie zrobiłem. Chyba nawet nie wiem, jak go zrobić. Dzisiaj miałem zrzucić Skyblocka, no ale niestety głos się nie nagrał. A może jeszcze dzisiaj nagram Skyblocka. Nie wiem. <clears throat> A może nie. Ale dzisiaj wrzuciłem tylko jeden odcinek, więc coś dzisiaj na pewno jeszcze wrzucę. Jutro będzie Don't Starve i może jeszcze wrzucę coś z Minecrafta i może jeszcze coś z innej gry nawet. Ale dwa odcinki może będą z innej gry jutro, bo jutro sobota. Ale jeszcze nie jestem pewien, co jutro wrzucę. Nie jestem na razie niczego pewien co do rozkładu. Ale może go zmienię w następnym informacyjnym odcinku. Ten rozkład głupi, którego nie mogę za Chiny zapamiętać. Chociaż już teraz wymyśliłem, jak to zrobię, więc powiem wam, że wymyśliłem tak, że w piątek i soboty będą gry Minecraft i inne gry takie typu na przykład Don't Starve, Serious Sam. Będę sobie tak nagrywał fajnie. Będzie fajnie.
No i tak sobie wymyśliłem, może tak będzie. Chyba wiecie, że w niedzielę będzie odcinek informacyjny. A co do tego live'u, to postaram się go zrobić nawet jutro. Jak ogarnę tego Twitcha już. I program do robienia live'ów. A jeszcze go nie ogarnąłem. Ale będziemy grać tylko... No w coś se tam będziemy grać. Ja będę grał, znaczy, a wy możecie się przyłączyć. Tak dalej i tak dalej. No i chociaż nie wiem, czy ten live w ogóle ma sens ze 100 wyświetleń live. Matko. Nie wiem, czy to ma sens. Ale zrobimy taki, co sobie będę tylko grał. Jestem z powrotem. Dlaczego wyłączyłem nagrywanie, bo mi mama weszła do pokoju. A ja nie chcę, żebyście słyszeli, co ona tam mówi. Ale nieważne. Znaleźliśmy trzcinę, to jest najważniejsze. Yeah! Jestem mistrzem. Au! Jestem taki mistrz, znalazł trzcinę. Tylko mistrzowie znajdują trzcinę. Szybko to ostatnio podrasta, bo kanał ma zaledwie 2 tygodnie, już 105 wyświetleń jest. Z czego się bardzo cieszę. Bo mój kolega zaledwie miesiąc nagrywa i ma dopiero 300 chyba z ileś wyświetleń. Mowa o Gabsonie. Ale już trochę więcej chyba ma już. Z 400 ileś. Od chyba 3 miesięcy. O, chociaż nie od miesiąca, od 3 chyba. O, już ze 105 wyświetleń. No ale tu kończymy nasz odcinek. O, wejdę na ten fajny pagórek, będzie ładnie widać. A tak. Więc subskrybujcie, lajkujcie, łapkujcie, udostępniajcie na portalach społecznościowych i mówcie o mnie znajomym, bądźcie na bieżąco na moim kanale, aby wiedzieć, kiedy będą kolejne filmy. Więc pa, na razie, czołem, trzymajcie się. Miłej reszty dnia, jak to mówi mój kolega, pa.